Moroz, moroz, chodzi do nas na kuciu, a latem nie idzie na naszą paszniu. I za każdym razem trzeba brać kucię łyżką i trzy razy mówić te słowa.
Cukierki wieszali na choinkę, a potem już chciało się tak wziąć tego cukierka, to czasami oszukiwało się mamę, to ziemniaka kawałek zawiniemy w papierek ładny, żeby wisiało cukierki.
Kolędowali.
I jak to wyglądało?
O, chodzili to ja też chodziłem. No, to nas chodziło chyba, e, jak nie pomylić się, z osiem osób, chłopaków. No i chodzili po wsiach i śpiewali. Piosenki ładne wszystkie. No, jeszcze i teraz pamiętam. Nowa rada stała, jako nie bywała, gwiazda jasna nad wiertepem światło воссияла. Где Христос родился, где воплотился, там человек пеленами у Бога повился.
Staraliśmy się, żeby Wigilia ta odbyła się mimo tych trudnych, ciężkich czasów. Zapraszaliśmy mieszkańców naszego sołectwa. Wigilia jest i katolicka, i prawosławna. Wszyscy razem usiedliśmy do wspólnego stołu. Zachowane nasze tradycyjne podlaskie potrawy. Placki z makiem przede wszystkim, co nasze babcie kiedyś piekły, bo nasze koło chce kontynuować naszych babć starodawne potrawy. No, podstawą Wigilii naszej jest kucia z makiem, kilka rodzajów ryb, kluszki z makiem i pierogi. Staramy się, żeby było tych potraw dwanaście. Moja, moja mama jeszcze żyje, to mi opowiadała, że Wigilia była o wiele skromniejsza kiedyś. Tak, bo czasy były inne, nie były tak bogate. Był kisiel owsiany, którego teraz już trudno, trudno spotkać. No, placki drożdżowe były, tak i u nas te placki są. Jakiś tam śledź był, ryba. Teraz czasy się zmieniły, bo wszystkiego w sklepach pełno i dlatego i Wigilia jest bogatsza.
A tą gwiazdę zrobił mój zięć. Jak wnuczka miała chyba, nie wiem, może cztery latka, taka młoda, mała była jeszcze. No i chciała, żeby ona kolędowała, bo miała stryjeczne siostry. Myślała, myślę, że, że trzy będą chodzić do kolędowania. No, ale tak przywieźli tu do nas. Ale jak na, przyjeżdżałem na Boże Narodzenie, na Wigilię, no to z gwiazdą. I została u nas ta gwiazda. I co roku zdejmujemy ze strychu i stawiamy w pokoju. I przy gwieździe już kolędujemy w domu. Śpiewamy.
Ale nikt się nie pokusił przejść przez wieś z tą gwiazdą.
No nie, my z sąsiadką poszliśmy, no w naszym już wieku. Poszliśmy przez naszą wieś kolędować. Do tej pani zaszliśmy. To ona troszkę nas poznała, nie poznała początkowo, bo myśmy tak się przebrały, tak jak kiedyś kożuchy, te czapki takie ładne kiedyś te, te wiejskie były. No myśmy ponakładali i poszliśmy do męża tej sąsiadki, co ze mną kolędowała. Zaszliśmy, ale on nas nie poznał. A on mówi, to wy idźcie tam do tych sąsiadów, tam was przyjmą. Bo to, to ja to nie przyjmę, ale was tam przyjmą. <laughs> To my ze śmiechu popadały. <laughs> Że on nas nie poznał. I takie było kolędowanie we dwóch. No, ale kolędowaliśmy. Wie pani, teraz na wsi jest ludzi bardzo mało, do tego są starsi, mało się spotykają. A w, w takim gronie to zawsze jakieś, no jakieś takie ludzi większe, ja jak to powiedzieć, no zbiórka takie, oni więcej, może jakieś takie spotkanie i pojednanie i się zobaczą, bo to teraz mało kto z kim się widzi. Albo telewizor, bo to idą seriale, to starsi siedzą, <laughs> jak zwykle, młodzież albo w komputerach, albo w komórkach, to już takie teraz najnowocześniejsze, a nikt się nie interesuje. No to dla nas, dla gospodyń wiejskich, to jest bardzo coś ważnego, żeby trochę ludzi zorganizować, żeby wyszli z domu i się spotkali. To najważniejsze święta. Dla mnie to najważniejsze święta w całym roku.
A zapach pomarańczy? Charakterystyczny do świąt?
To, to nie, bo kiedyś na wsi te pomarańcze to, to było jakiś rarytas wielki. Nie było tak można, żeby to tak jak dzisiaj mandarynki, pomarańcze albo banany. Nie, tego nie było. Myśmy nie widzieli. Nie te czasy były jednak. Było biednie, ale też było wesoło. Bo to inne, inne jakieś w ogóle było to życie. My nie narzekaliśmy, nam nie było źle. Chociaż to jest dobrobyt, <laughs> tak można powiedzieć, ale wtedy myśmy nie narzekali. Bo nikt nie był głodny, zawsze takie potrawy swojskie się robiło i dużo tych potraw się robiło i każdy był zadowolony.
Mego męża babka taką kiedyś, jak ja przyszła za mąż w dziewiętnaście lat i pierwszy raz jedliśmy Wigilię, to babka mówiła, że na początku Wigilii trzeba Klikać maro, maroza, maroza. A słowa były takie: Maroz, maroz, chodzi do nas na kuciu, a latem nie idzie na naszą paszniu. I za każdym razem trzeba brać kucię łyżką i trzy razy mówić te słowa, bo jak przyjdzie wiosna i wiosenne przymrozki, to wtedy maroz nie przyjdzie do ogrodu, będzie omijał gospodarstwo to.
Czekali, przeważnie dzieci, <laughs> bo święto to już o, fajnie, ciasteczko swoje pieką, takie z maszynki robią, różne tam pierniczki. My, pamiętam, dekorowaliśmy też takie z tymi foremkami, wyciskali pierniczki, dekorowaliśmy, żeby na choinkę było ubrać. Cukierki wieszali na choinkę, a potem już chciało się tak wziąć tego cukierka, to czasami oszukiwało się mamę, to ziemniaka kawałek zawiniemy w papierek, żeby wisiało cukierek, bo nie było za dużo. Pamiętam, mama, gospodarstwo było spore, duże, to tam ciasteczek tych narobi, narobi i do pieca, a dziadek mówi, patrz, patrz, bo już spali, już ona spali te ciasteczka, to my już tego, już takie większe, byłam najstarsza z dzieci, to poszłam już te ciasteczka, sprawdzałam, zapachy właśnie. Pamiętam mięso te pieczone, mama zawsze gęsi hodowała, to gęsi robiła takie nadziewane, faszerowane różne i w takim brytwanny takie były żeliwne, ciężkie brytwanny, to, to tą gęś wsadzi do tej brytwanny całą i tak. No, a potraw to takich nie było jak teraz, co tam te potrawy. Nawet ryb nie każdy miał. Bo jak nie było gdzie kupić, no jakoś tak śledzia to zawsze tam jakiegoś, tak jak ja pamiętam, to już można było kupić. Ale tam za bardzo nie jeździli daleko do sklepów, tylko u siebie. No. A prezenty to jakie my prezenty dostawali? Dobrze, że uszyją nową sukienkę na święta, albo jakieś buciki kupią, czy coś tam, zadowoleni byliśmy, jak nie wiem co. A teraz nic nikt nie chce, tylko kasę.
Co to kiedyś święta, oj, teraz nie tak już jak kiedyś, a kiedyś, oj, święta, tak. No. Dobrze było, ładnie.
W imieniu naszego Koła Gospodyń Wiejskich chciałam pozdrowić nasze sołectwo Bondary, naszych mieszkańców. Życzę zdrowia, pomyślności na nowy rok i żeby przychodzili do naszego koła, żeby to kolo się kręciło i nabierało rozpędu, żeby było nas coraz więcej, żeby nasza kultura nie zanikła, tylko szła coraz dalej i dalej.